Pierwsza sobota marca. Tajemnica bolesna. Biczowanie Pana Jezusa. To ja, to moje grzechy, to moje zaniedbania, to moja niewierność bije w ciało Jezusa. Maryjo, módl się za mną grzeszną. To właśnie ja ranię ciało Twego Syna. Błogosławiona Aniela z Foligno. Dziś pierwsza sobota miesiąca. Czas dla nas wybrany, czas spotkania z Maryją. Teraz jest czas, by odsunąć tylko na chwilę te wszystkie rzeczywiście ważne sprawy. Zatrzymać się do wspólnego rozważania życia Jezusa i Jego Matki. Powierzmy wszystko, co mamy w sercu, najsłodszemu sercu Jezusa, niepokalanemu sercu Maryi. Oddajmy nasze zmartwienia, kłopoty, żale. Znajdźmy czas dla siebie samych, dla Boga, dla Najświętszej Panny. Duchu Boży, Duchu Pocieszycielu, Duchu pokoju, mocy i męstwa. Boże miłości i mądrości, potrzebujemy Ciebie, Twojej dobroci i hojności. Przyjdź do nas. Zapal Twoje światło w naszych sercach. Wzmocnij nas. Dodaj siły. Podnieś nas i prowadź.
Bądź z nami. Bez Twego tchnienia co z nami będzie? Prosimy Cię, otwórz serca nasze, pomóż nam w tym rozmyślaniu. Znasz naszą słabość. Wiesz, że nie wytrwamy sami. Wskaż nam drogę maryjną przy Jezusie, do Jezusa, przyjaciela słabych i grzesznych. Jezu pełen miłosierdzia, dobroci, Ty, który nigdy nie odrzucasz grzesznika. Ty przyjąłeś moje winy, grzechy, słabości, upadki, a także moich bliskich, rodziny, znajomych, przyjaciół. Jezu litościwy, podnoszący upadłych, podtrzymujący chwiejnych, lekarzu dusz ludzkich, hojny dla wszystkich, którzy Cię wzywają, ukojenie serc wszystkich. Polecamy się Twemu najsłodszemu sercu, polecamy i powierzamy nasze rodziny. Dziś spójrzmy na jedną z ważnych tajemnic, które pokazuje nam mądrość różańca. Jedną z tajemnic bolesnych dla Jezusa, dla nas samych. Biczowanie. Co czujemy, myśląc o tak trudnych tajemnicach? Kto z nas się nie boi bólu? Kto z nas nie chciałby uchronić najbliższych przed cierpieniem? Jeśli w nas są takie uczucia, mogą nam pomóc w zbliżeniu się do matki cierpiącego, matki biczowanego syna. W czasach Jezusa i Maryi i jak zresztą w każdych czasach stosowano wiele surowych, nieraz wymyślnych kar, także publicznie, nie tylko by wymierzyć sprawiedliwość, także dla okazania swej władzy, ostrzeżenia ewentualnych buntowników. Zanim nas to zgorszy, pomyślmy o ilości okrutnych scen w popularnych filmach, tak chętnie oglądanych. Jezus bierze na siebie to, co ludzie zgotowali dla innych ludzi. Wspominając historię Polski, widzimy cierpienia skazańców w czasie powstań, rozpacz wielu tysięcy matek. Jezus i Maryja przyjmują na siebie ból serca znany na różny sposób, w różnej mierze wielu pokoleniom. Biczowanie.
które tak straszliwie rani Jezusa, było właściwie w intencji Piłata próbą załagodzenia emocji tłumu i ratowania skazańca od śmierci. Sam Piłat nie był osobiście zainteresowany karaniem Jezusa. Raczej, jak opisują ewangeliści, dopuszcza je, nie chcąc narażać siebie i swego stanowiska na kłopoty, może rozruchy w mieście. Odpowiada przecież za spokój w Jerozolimie. Zmienność i gwałtowność nastrojów tłumu była wówczas często opisywana i krytykowana. Zbyt łatwo dochodziło z lada powodu do buntu, bójek i demolowania miasta, zamieszek, po których zostawało wielu rannych. Piłat wierzy, że zaspokoi oczekiwania tłumu, ukazując skatowanego Jezusa i będzie mógł go wypuścić na wolność. Biczowanie było tak wielką karą, że nieraz nie stosowano po niej żadnych dodatkowych, po prostu wypuszczano skazańca rannego, oddając go rodzinie. Zwyczajowo ilość razów była ściśle określona, odliczana. Jednak uderzenia skórzanego bicza, często obciążonego metalem, były tak dotkliwe i szarpiące ciało, że bardzo często zdarzało się, że skazaniec umierał z ran w jakiś czas po biczowaniu. Piłat trzykrotnie sugeruje tłumowi, ubiczuję go i wypuszczę, wyraźnie zaznaczając, że jest to tylko gest na życzenie tłumu, bo on sam, jak i Herod, nie znaleźli w nim winy. Dla Piłata to jeden z wielu skazańców, jedna z wielu nieprzyjemnych spraw w jego pracy. Ciężki to widok, biczowanie człowieka, nawet choćby najbardziej winnego, długotrwałe cierpienie, które nie trwa krótko, raz po razie, przyjmowany ból, który rozrywa ciało i serce. Większość ludzi twarz odwraca od bolesnego, przykrego widoku. Nie chcemy widzieć, nie chcemy słyszeć. Trudno się temu dziwić. Jezus nie jest już zachwycającym mówcą, uzdrowicielem. Jest upokorzonym, zmaltretowanym więźniem. Maryja nie jest już słynną, pokazywaną palcem matką cudotwórcy, lecz matką związanego, torturowanego jeńca.
Ten, który wyrzucał demony i podnosił martwych, leży na ziemi i daje się bić biczem szarpiącym ciało. To dla nas, za nas, dla naszego zbawienia, dla mojego zbawienia. A dlaczego tak? Dlaczego w takim bólu? Jak łatwo usprawiedliwiają się niektórzy. To nie ja, to oni. To nie moje grzechy. To kiedyś, dawno temu inni ludzie. To teraz może też inni, ale nie ja. Jednak Jezus cierpi za wszystkich, za każdego z nas, także za mnie i przeze mnie. Naszym zadaniem tej medytacji, tajemnicy, nie jest tłumaczenie Jezusowi i Maryi, że jesteśmy niewinni lub mniej winni niż inni. Czy umiemy przyjąć biczowanie? Trudna to sprawa. Znosić cierpienie zarówno własne, jak i bliźnich. Wielu ludzi koło nas rozumie tę tajemnicę lepiej niż inni. Znoszenie ciężkich chorób własnych lub kogoś z rodziny, chorób nieuleczalnych, takich, których nie da się dobrego końca przewidzieć. To rzeczywiście jest jak biczowanie, szarpiące duszę i ciało, niszczące od środka. Podobnie znoszenie na co dzień słabości rozbijających rodzinę, ciężkie, uporczywe grzechy bliźnich i bliskich. Rzeczywiście potrzebna jest moc serca niepokalanego, by wytrwać, przetrwać, stać przy biczowaniu. Matka przedziwna, matka wierna nie ucieka, pozostaje przy synu. Nie wycofała się, pozostała tak blisko, jak mogła, przyznając się do niego, tak blisko, jak to możliwe, nieugięta, niezrażona niczym, bez lęku wobec żołnierzy czy prześmiewców, skupiona na synu.
Matka Bolesna prosi nas o pomoc, wsparcie, współpracę. Módlmy się z nią. Razem z nią podejmujmy wysiłek wspierania cierpiących, podtrzymywania potykających się na drodze powołania, podnoszenia tych, co tracą siły, abyśmy nigdy nie dołączali się do tłumu żądającego biczowania, obyśmy nigdy nie dali się uwieść modzie, propagandzie, oskarżeniom. Media dziś bywają naprawdę okrutniejsze niż tłum w Jerozolimie. Nie dajmy się ponieść emocjom. Nie osądzajmy. Nie wchodźmy w tłum oskarżycieli, ośmieszających, zgorszonych, oburzonych. Zostańmy z Maryją. Wspierajmy się jej modlitwą. Milczenie pozwala nam usłyszeć Boga. To postawa maryjna, to ważna stacja na drodze maryjnej duchowości. Nie uciekać. Pozostać blisko w sytuacji skrajnie trudnej. To właśnie postawa maryjna. Być stale otwartym na Boga, nie ulegać nastrojom większości, nie ulegać opiniom ludzkim, nie bać się wstydu towarzyszenia komuś w jego tajemnicach bolesnych. Nie bać się tajemnic bolesnych w naszych rodzinach. O Maryjo, Matko biczowanego, ucz nas drogi maryjnej, współcierpienia, znoszenia upokorzeń, wytrwania w braku zrozumienia, zaufania Bogu wobec ludzkiej obojętności. Panno wierna, uczennico Pańska, prosimy Cię, módl się za nami teraz i na naszej drodze krzyża. Proś z nami o Ducha Bożego, niech uczyni nasze serca według Twego niepokalanego serca. Amen. Prośmy Ducha Bożego, Pocieszyciela wszystkich serc, żywą wodę, niech nas oczyszcza poprzez Słowo Boże, przez sakramenty, niech nas wychowuje, kształtuje. Niech nasze serca będą podobne do niepokalanego serca Maryi. Prowadź nas, niepokalana, chcemy być blisko Twojego najczystszego serca. Niech w nas króluje Twoje niepokalane serce, kochające Jezusa, oddane Jezusowi.
Chcemy jak Ty wierzyć Bogu, jak Ty uwielbiać Boga, ufać jak Ty ufałaś, miłować Twego Syna jak Ty, Niepokalana. O Boże mój, wierzę w Ciebie, uwielbiam Ciebie, ufam Tobie i miłuję Ciebie. O Boże mój, wierzę w Ciebie, uwielbiam Ciebie, ufam Tobie i miłuję Ciebie. Proszę o przebaczenie dla tych, którzy w Ciebie nie wierzą, Ciebie nie uwielbiają, Tobie nie ufają i Ciebie nie miłują.